Witam Państwa najserdeczniej i Wasza Aga Seste, terapeuta holistyczny, doradca życiowy. Dzisiaj w roli zupełnie innej, w roli prelegenta i współorganizatora konferencji, także mam zaszczyt zaprosić na piątek, bo ten dzień właśnie obejmuje i patronatem medialnym, i tutaj jeszcze w całości jakby robimy moderację i nie tylko, zresztą też tu mogę powiedzieć w roli prelegenta. Konferencja będzie transmitowana jeszcze tak albo na tym naszym kanale, albo na naszym drugim KOSMITV. Tam jeszcze pod nagraniem będzie dokładny link i będzie również link do samej konferencji, ponieważ w tym momencie jeszcze jakby nie mamy pewności co do takich pewnych kwestii logistycznych, także planujemy, żeby to cały czas szło na żywo. Mamy tutaj kwestię taką, że to jest międzynarodowo i bezpłatnie. Zrobiliśmy dla Państwa taki ukłon, ponieważ czasy są trudne, specyficzne, więc też od czasu do czasu chcemy Wam dać pewną wartość. No i tutaj konferencja. Energetyczny Detox jest wydarzeniem, które skupia się na równowadze między ciałem a umysłem, ciałem, umysłem i duchem, jak my to mówimy. I tym harmonijnym związkiem z naturą. Naszą główną ideą jest pokazanie uczestnikom narzędzi wiedzy, które pomogą im osiągnąć pełniejszą świadomość, pozytywną energię i zdrowie emocjonalne. No tutaj będzie i jedno, i drugie, bo to się będzie odnosiło do całokształtu, niemniej taka jest zapowiedź. No i tutaj mamy kilka też wspaniałych patronatów medialnych. Więcej o wydarzeniu też macie u mnie na Facebooku, tam są wszystkie plakaty. Tutaj jeszcze pod spodem zamieszczę i program, żebyście Państwo mieli i jeszcze więcej szczegółów. No najważniejszy jest ten link, ale po prostu będziecie wchodzili przez ten link. Tutaj jeszcze od razu Wam, moi drodzy, jeszcze pokażę, jeszcze przeczytam program bliżej, bo tak czasem wygodniej jest po prostu posłuchać. No, potrzebuję ściągę. <laughs> I tak, kogo mamy? Konferencja zaczyna się w piątek, ten piątek o godzinie 10 rano i wtedy robimy właśnie uroczyste rozpoczęcie z panią Katarzyną Sitek i wprowadzenie do samej właśnie tutaj konferencji.
No i mamy panią Magdalenę Szczepaniak z Niemiec, Körperterapeut, czyli taki terapeuta od ciała, bardzo zaawansowany, masażoterapeutin. Kończyła tutaj między innymi w szkole In Touch, masterclass, tą szkołę masażu, Masaż Schule w Niemczech. Kończyła też aromatoterapię, również masterclass, tym razem w aromaterapii Pro w USA. Również kończyła dźwiękoterapię i inne. Tutaj pani Magda praktycznie skończyła większość zajęć u mnie w instytucie w Szwajcarii. W ogóle jest niesamowitym terapeutą. Także kto ma możliwość jechać do niej na masaże właśnie, bo to nie są takie zwykłe masaże, ona będzie o tym mówiła, tylko na wszystkich polach tutaj, uzdrawiające, tak można powiedzieć. Czyli możliwość Hamburg, Scharbeutz, Niemcy. No jeszcze będziemy więcej mówić, bo tutaj właśnie chodzi o to usuwanie traum, regenerację i aktywację procesów samouzdrawiania. Potem, i tutaj wykład jest o 11:00, później ja mam wykład na temat medycyny właśnie wibracyjnej i energetycznej. Później jeszcze w kontekście mojej autorskiej metody CRTS, czyli Karmic Release Transformation System, gdzie będę mówiła o kosmicznym DNA, uwalnianiu traum i w ogóle tutaj o tej głębokiej transformacji, ściąganiu potencjałów, czyli tym wszystkim, co daje tutaj ta moja metoda, którą notabene najchętniej nie ukrywam, że pracuję przez internet. Ale wiadomo, gdzieś tam na żywo też po drodze się spotykamy. Następnie godzina 14, pan Georg Garbowski, Niemcy, mistrz bioterapii, naturopatii, również dźwiękoterapeuta, no i przede wszystkim twórca, a nawet muzykoterapeuta, tak można powiedzieć, bo też ma i szkołę muzyczną ukończoną, i twórca konceptu teorii, terapii kamertonami właśnie na podstawie między innymi z badań obrazu krwi przed i po sesji dźwiękowej. W jego asortymencie znajduje się również dostępnych około 190 kamertonów. No, nie ukrywam, że większość z nich mam w gabinecie, zresztą pani Magdalena również posiada tam właśnie w Niemczech. No i również pani Izabela, która będzie występowała na konferencji, ona również ten asortyment posiada w Anglii. No i ona tutaj właśnie też pracuje metodami pana Georga między innymi.
No i tutaj mamy jeszcze, będzie również mówił właśnie o płytach, które wydał w kontekście właśnie synchronizacji, czyli tutaj mamy Klang Akademie Stimmgabeln Worms, więc jeżeli ktoś mieszka w okolicach Worms, to może na tę terapię udać się nawet osobiście. No, za tydzień w Katowicach będzie można spotkać również na stoisku i pana Georga na żywo, i panią właśnie tutaj Izabelę, i również mnie. Mamy tam różne stoiska. Katowice Ezofest, też już na Facebooku pod Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, tam będzie również więcej informacji w tym temacie. No tutaj dalej, no to jeszcze godzina 15. Mamy tutaj wystąpienie z panem magistrem inżynierem Mariuszem Rzadkoszem, inspektorem budowlanym, zarządzający firmą budującą domy z drewna księżycowego, partner firmy Toma. O drzewie księżycowym też macie tutaj parę rzeczy na kanale. A zresztą tam nagranie z panem Georgiem Garbowskim, nagrania różne też macie. Też znajdziecie na kanale w tej zakładce dźwiękoterapeuci, nawet tam pani Iza się przewija, bo tam gościnnie też zapraszaliśmy na koncerty do nas. No i tutaj pan Mariusz Rzadkosz, również terapeuta rozwoju świadomości. Tutaj akurat jest Kraków, Polska. I jeden wykład mamy wspólnie o 15 w kontekście właśnie pierścieni tensorowych. Tu akurat Wam pokazuję jeszcze tą naszą bransoletkę tensorową. Właśnie z nim mam przyjemność tutaj współpracować przy tworzeniu tych niesamowitych narzędzi. Będziemy o tym mówić więcej, bo to jest ta nowa medycyna wibracyjna. Tytuł wykładu: Miedź jako niedoceniony metal i jej wspaniałe właściwości w strukturze pierścieni tenserowych we wspomaganiu samouzdrawiania na wszystkich poziomach ciała, umysłu i ducha. Wykorzystanie w medycynie wibracyjnej. No i potem jeszcze pan Mariusz ma wykład o 16:00 Zdrowe budownictwo w służbie człowiekowi. Drewno księżycowe jako jeden z najważniejszych naturalnych materiałów służących człowiekowi. No i tutaj jeszcze o godzinie 16:35 Człowiek jako ciało, duch i umysł, uważność tych aspektów w rozpoznaniu ludzkiej energii i świadomości. Tutaj też będziemy nawiązywać, czy pan Mariusz będzie nawiązywał również do warsztatów, które mieliśmy ostatnio możliwość prowadzić, między innymi też w Maroku. No, tam było też <laughs> bardzo głębokie rozpoznanie i niesamowite wartości. Pozdrawiam oczywiście wszystkich naszych wspaniałych uczestników warsztatów. Takie się już odbyły mocniejsze 3 w tym roku <laughs> łączone przy współpracy z takimi elementami też i szamanizmu i nie tylko, także było ciekawie. No i tutaj Co do drewna księżycowego, też miałam przyjemność właśnie być w obydwu fabrykach. Jedna jest w Austrii, druga jest w Niemczech i naprawdę wygląda to niesamowicie. Dodam, że moim marzeniem było kiedyś właśnie tam pojechać, zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda w praktyce. No i po wielu latach się to zadziało. No i tutaj dalej zapowiedzi, zapowiedzi. Godzina 17. Mamy kolejnego wspaniałego gościa. To jest pani Katarzyna Nałęcz. Ona jest zarówno, i tutaj z wykładem jeszcze dodam, oczyszczanie i detoks naturalne i skuteczne. I pani Katarzyna jest magistrem farmacji i doktorem Canonical Chinese Medicine, homeopatą, naturoterapeutą, no i takim współczesnym szamanem kobietą. To już tak mówię bardzo skrótowo. Ma niesamowitą wiedzę też dotyczącą akupunktury. Cały czas bierze udział też w różnych zajęciach, superwizjach. Zresztą my wszyscy bardzo mocno doskonalimy swoją wiedzę, uczestniczymy cały czas w różnych warsztatach. Także i zarówno je prowadzimy, i też cały czas się szkolimy, tak? Bo to, co mówię, energie się zmieniają i gdzieś tam nigdy nie siadamy na laurach. Także tutaj też niesamowita wiedza, tak samo lata praktyki. No i 18:50, jak odzyskać głos i asertywnie zaistnieć. Nasza wspaniała Karolina Jane Mazur, trener procesowy, mentor, autorka książki, tutaj mamy z Anglii. No, także Anglia tutaj też dość fajnie się prezentuje u nas na tej konferencji. Karolinę też gdzieś tam widzieliście u mnie na kanale, już tak mówię w skrócie. No i na koniec 19:50, zbawienne skutki terapii wodorem, Izabela Szczepańska, terapeuta dźwięku, wodoroterapeuta, Professional Safe Healing Vibration Clinic, Derby, Anglia. Izabela również w swoim asortymencie ma mikroskop do badania żywej kropli krwi. Tutaj ma cały czas jeszcze mentoring taki dość mocny od Georga z Niemiec, także to są no, niesamowite badania z tej kropli krwi. To, co mówimy, łączymy tutaj i kamertony, i widzimy od razu, jak się ten obraz zmienia, tak? Jak to wpływa na nasz organizm, także też bardzo fajne tutaj rzeczy wnoszą do naszych badań, do naszych analiz.
No i tak jeszcze dla przypomnienia parę słów o mnie, bo tak tu wszystkich przedstawiłam. <laughs> Doktor nauk społecznych, socjologia, psychologia społeczna, pedagogika, suicydologia, psychotronika bezpieczeństwa, terapeuta holistyczny, regressing, czyli zaglądamy w poprzednie wcielenia, energoterapia, dźwiękoterapia, procesy na ciało, praca z ciałem, masaże energetyczne i terapeutyczne, doradztwo życiowe, prekognicja, jasnowidzenie, czyli tutaj robimy takie głębsze wglądy potencjalnych dróg życiowych, gdzie możemy pójść, co możemy zobaczyć. Akurat w tym kontekście to zapraszam na wykład do Katowic. Tu będę mówiła więcej na temat jasnowidzenia. Wykład na ESOFest w Katowicach, niedziela, godzina chyba 12:50, co też będziecie mieli reklamę u mnie na kanale na Facebooku, tam na tym głównym profilu Agnieszka Malczewska-Błaszczyk. No i tutaj mam oczywiście usuwanie wzorców, analiza potencjałów, niwelowanie stanów depresyjnych i nerwicowych, autorka książek, artykułów z zakresu suicydologii, bezpieczeństwa i metafizyki, no oraz tych innych dziedzin, w których się specjalizuję. Tak patrzę, co mam wypisane, żeby nie było. I oczywiście Instytut EsoPositiv daje patronat na całość. Utzenstorf, Wieliczka. No powiem tyle, zapraszamy serdecznie. Tutaj jeszcze Wam tak pokażę ogólnie, <laughs> bo tutaj sobie grzebałam w komórce, tutaj jest plakat konferencyjny. Jeden jest taki, drugi jest tutaj kolejny. Dodam jeszcze, że właśnie pani Katarzyna Sitek jest właśnie twórcą cyfrowym. Ona robiła te plakaty, także bardzo fajnie jej wyszły. Pani Katarzyna również tutaj będzie przybliżała bajkoterapię. Jej wykład będzie w sobotę. No i w sobotę również polecam tam poranny wykład Magdaleny. Magdalena, tak jak ktoś mówi, ona normalnie była pod innym pseudonimem. Także możecie sobie zaglądnąć, kto to jest ta tajemnica Magda tam, Magda, już nie chcę teraz przekręcić, tam też macie napisane. Też tam na Facebooku więcej na temat. No i tak, podpowiem tylko, że na Lado Day też gościnnie się wzajemnie zapraszaliśmy na scenę. Dobrze, no to słuchajcie, wszystko już wiecie. Link po prostu tam będzie pod. Mam nadzieję, że jak najszybciej, jeszcze tu z panią Kasią ustalimy. No i na to klikacie, no i tam pani Kasia Was, że tak powiem, wprowadza. Jeżeli chcecie oczywiście być interaktywnie, zadawać pytania. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych zakłóceń i na którymś z naszych dwóch kanałów transmisja pójdzie.
Możliwe, że faktycznie na KOSMITV ze względu bezpieczeństwa <laughs> wieloaspektowego, żeby nas tutaj nie zawiesili. No i będziemy się starać już tą stałą transmisję. Założenie jest takie, że wykładowca robi sobie swój wykład, tam 45 minut, a potem wy możecie zadawać pytania. Będziemy wybierać na miarę możliwości te, na które gdzieś tam zdążymy odpowiedzieć. No także możecie interaktywnie po prostu w czasie konferencji. To tak co do piątku, bo mówię, sobota, niedziela to już mam inaczej, już mnie tam nie ma. W sensie już nie moderuję, nie moderuję w sensie konferencji, w sensie tym takim logistycznym. I również już nie robię transmisji ani w sobotę, ani w niedzielę. Natomiast w sobotę mamy transmisję z czytania narodowego, które będzie na KOSMITV. Także to jest osobny temat. Życzę Wam udanego weekendu. Za tydzień zapraszam na targi do Katowic. I jeszcze tutaj na Facebooku, czy ewentualnie pod tutaj jeszcze naszym, jak to powiedzieć, <laughs> filmem, po prostu filmem udostępnię Wam jeszcze linka do czasopisma Designer Halina Roza Design, jeden z naszych wspaniałych również tutaj patronów medialnych. Pozdrawiamy Szwecję. Także jak już mówiłam, międzynarodowo. No to się trzymajcie, bo już widzę 16 minut, konferencja została chyba bardzo dobrze zapowiedziana. No i tyle. Trzymajcie się, hej, hej.